Dlaczego musisz podrywać koleżanki, matkę, siostrę twojej dziewczyny? Witam. Dzisiaj powiem Ci o czymś, o czym <laughs> wiele osób nie wie, a ci co wiedzą, no to to wiedzą <laughs> i nie chcą się podzielić tą informacją, bo są egoistami najprawdopodobniej, ale no trzeba się dzielić nie tylko wiedzą, ale też innymi rzeczami. I do czego tutaj zmierzam? Chodzi o to, że wiele osób zapomina o tym, jak ważna jest, nazwijmy to, sąsiadująca <laughs> gałąź kobiety, z którą się spotykasz. Widzisz, ogólnie wiele osób, gdy skupia się na jakiejś dziewczynie, zazwyczaj załóżmy, że spotykasz się z dziewczyną. I ta dziewczyna ma koleżanki, ta dziewczyna ma matkę, ta dziewczyna ma babcię, ta dziewczyna ma może siostrę albo siostry. I widzisz, jeśli znasz mechanikę działania kobiety, to doskonale wiesz, że kobieta tak naprawdę nie ma swojego własnego zdania, tylko zawsze kieruje się emocjami, zdaniem innych. Jest jak taka chorągiewka na wietrze, a tym wiatrem są emocje. I to jest właśnie to. I dlaczego to jest takie ważne? Każda dziewczyna ma koleżankę, nawet te narcystyczne będą miały jakąś tam kumpelę. Może będzie taka, co będzie zmieniana co pół roku i tak dalej, ale zawsze będzie tak, że będzie miała jakiś, nazwijmy to, feedback obok siebie. I teraz zobacz. Jeśli poznasz tą mechanikę, zasadę, to będzie to dla ciebie takie naturalne i to nieraz uratuje ci relacje. Zobacz, nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak ogromny wpływ na dziewczynę mają jej koleżanki, jej rodzina, a w szczególności płeć piękna, czyli kobiety. Bo jasne, możesz zakumplować się z jej ojcem, z jej bratem, ale no co? Coś się wysypie, brat pójdzie, ona powie wyjdź stąd, nie gadaj ze mną. To jest po prostu trochę inna zasada działania. Jednak kobiety, ja to mówię, taki umysł połączony, umysł roju, jedno drzewo i tak dalej, lepiej na siebie gdzieś tam oddziałowywują. I teraz zobacz, Musisz mieć takie poczucie w pewnym sensie, że jej najlepsza przyjaciółka, jej siostra, a nawet jej matka, no podoba ci się tak, że mógłbyś ją ostro wygrzmocić. Musisz mieć takie nastawienie. Wiem, że to nie jest normalne, że to jest chore, że to jest dziwne, ale to działa. To działa na tyle, że pomoże ci w późniejszych etapach, które na 100% nadejdą, bo wkradnie się rutyna. I teraz zobacz, w sytuacji, w której ok, na początku dziewczyna jest tobą zafascynowana i tak dalej, może tego tak nie zobaczysz, ale ile razy może słyszałeś od swojej dziewczyny, że zadzwoniłeś do niej i ona nie odebrała. I jej koleżanka powiedziała, daj mu szansę, odbierz albo zadzwoń do niego, napisz. Ile razy tak słyszałeś? Ja słyszałem tak wiele razy. Często wiele tych koleżanek, tej dziewczyny, no że u nastolatek jest to jeszcze bardziej, było tak, że gdzieś tam ona pogadała z koleżanką, zobaczyła moje zdjęcia, jakieś tam social i tak dalej i zobaczyła, że no w sumie spoko, no nie, dawaj, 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 no nie, zadzwoń do niego, odzwoń do niego i tak dalej, i tak dalej. To skutkowało tym, że zacząłem się spotykać z tą dziewczyną i tak dalej. Więc widzicie, wpływ dziewczyny, no jest, wpływ koleżanki dziewczyny zawsze jest ogromny. I mówię, może tego nie widać na początku, gdy dziewczyna jest zafascynowana tobą, zauroczona i tak dalej. Wtedy wszystkie słowa dookoła no tych dziewczyn, czy to matki i tak dalej, no ona będzie olewała, rozumiesz? Ona będzie olewała, wręcz jeszcze będzie to ją bardziej nakręcało na ciebie. Bo jak coś jest zakazane, to kobietę zawsze bardziej kusi, dlatego zakazane uwodzenie, pozdrawiam serdecznie <laughs> i witam na moim kanale. <laughs> Więc lecimy. Kobiety z natury są ciekawskie i zazwyczaj chcą to, czego nie można mieć, co jest zakazane, to je kręci. Ale w późniejszym etapie, gdy wkradnie się rutyna, te emocje opadną, no to już będzie wpływ tych, nazwijmy to, zewnętrznych osób miał już ogromny wpływ na przyszłość waszej relacji, rozumiesz? Bo widzisz, jeśli dziewczyna, jej koleżanka nie będzie ciebie lubiała, no to naprawdę wystarczy jakiś mały twój błąd i ta koleżanka powie, wiesz co, to jest taki frajer, weź do niego, nie dzwoń, nie rób tego i tak dalej. Często jest właśnie tak, że wiele sytuacji, które spotyka ciebie z dziewczyną, to są po prostu reakcje jej koleżanek na ciebie.
Rozumiesz? Czyli one jej coś mówią, nie odbieraj, zablokuj go i tak dalej. I ona to robi. Takie są kobiety. Kobiety gdzieś tam, no, rzadko podejmują same decyzje. Często jest tak, że jak ty krzykniesz i tak dalej, zobacz, że dziewczyna zrobi coś, no nie? Widzisz, to jeśli znasz mechanikę kobiety, doskonale wiesz, że czasem dziewczyna może nawet nie chcieć się całować, ale jak jej, tak jakby to powiedzieć, przyciśniesz ją, zrobisz to w taki dominujący sposób, to ulegnie. Czasem jest tak, że powie dziewczynie, chodź tutaj i tak dalej, ona idzie, no nie? Więc widzicie, kobiety gdzieś tam, no, są podatne, no nie? Kobiety są podatne i widzisz, dlatego kobiety nie lubią facetów, którzy są niezdecydowani i tak dalej, bo ona chce być, jakby to powiedzieć, zdominowana, ona chce, żeby ktoś za nią decydował, bo ona jest taką, no, kobietą, tam wszystko gdzieś tam w niej się gotuje, w niej się tam po prostu kręci i tak dalej i potrzeba kogoś, kto po prostu złapie tą chorągiewkę i po prostu przytrzyma i tak dalej, i tak dalej. Nada kobiecie kierunek lotu, bo ona nie wie, ona będzie krążyła dookoła jak wiatr, jak taki latawiec, wiecie. Ale jeśli złapie się za sznurek i pociągnie, no to wtedy jesteśmy w stanie gdzieś tam kierować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I teraz zobacz. Zazwyczaj jest tak, że nawet jak rozmawiam z jakimiś tam ludźmi, osobami, to często jest tak, że on ma spinę, on ma kosę z koleżankami już swojej byłej dziewczyny. I tak zawsze było. Rozumiesz? Więc co to oznacza? To oznacza, że te kobiety nawet pomogły tej dziewczynie rozstać się z tym facetem. One wręcz nagadywały ją na to, żeby poszła, żeby poznała innego i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Bo one go nie lubiały, one go nienawidziły, więc tak naprawdę w chwili jakiejś tam kłótni czy coś, te koleżanki tobie nie pomagają. Te koleżanki nie pomagają, wręcz przeciwnie. Dolewają oliwy do ognia, rozumiesz? Za twoimi plecami. Naprawdę. Naprawdę, rozumiesz? I to jest właśnie to. Nawet matka, gdy widzi, że źle traktujesz dziewczynę i tak dalej, będzie robiła wszystko, żeby ten związek, tą relację rozwalić, rozumiesz? To są naturalne mechanizmy, rozumiesz? To są naturalne mechanizmy. Więc mówię, jeśli masz jej znajomych, nazwijmy to za wrogów, no to automatycznie stajesz się wrogiem, no nie? Po pewnym czasie, no wiesz, grupa zrobi wszystko, żeby ciebie po prostu odrzucić, rozumiesz? Żeby ciebie odrzucić. I widzisz, ja to znam, tą mechanikę już od bardzo, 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 bardzo dawna. Może już kiedyś coś wspominałem o tym, może nie, no bo ja zazwyczaj, jakby to powiedzieć, w pewnym sensie pamiętam o wszystkim, co nagrałem i zazwyczaj podwójnie nie nagrywam, no nie, więc no tutaj masz świeżość, <laughs> świeżość, fresh air i tak dalej. Więc po prostu wracając do tematu.
Jeśli znasz tą mechanikę, to możesz to wykorzystać na swoją korzyść. W jaki sposób? Widzisz, ja, gdy poznaję dziewczynę i poznaję jej koleżankę, no to często robię tak wszystko, żeby ona mnie polubiła. Często jest tak, że dziewczyna nawet będzie chciała ciebie poznać ze swoimi koleżankami i tak dalej. Zazwyczaj są to fajne dziewczyny, czasem nie gorsze od twojej gdzieś tam panienki. I jeśli ja, no nazwijmy to tak delikatnie mówiąc, podrywam ją, no po prostu jestem w porządku, okej, fajnie wyglądasz i tak dalej, no to zobacz, ta dziewczyna później, gdy nawet się ja pokłócę z dziewczyną, czy nawet gdzieś tam zrobię coś złego, oszukam, czy coś tam dziewczynę i ona przyjdzie zapłakana do tej jej koleżanki, no to ona będzie miała odczucia wobec mnie takie, że fajny chłopak. Fajny chłopak. A jeśli dorzucimy do tego, że ja podrywałem tą dziewczynę w taki sposób, że no koleżanka mogłaby się z nią gdzieś tam no, pokłócić i ze mną przespać, no to już w ogóle, to już w ogóle. Mega dużo propsy. Miałem taką sytuację właśnie, że raz się spotykałem z jedną dziewczyną i ona miała super koleżankę. I ona nawet widziała, ona mówiła, co, podobać się, podobać się, no fajna jest, no nie? <laughs> I wiecie, co zrobiła? Ona po prostu pokłóciła się z tą koleżanką. Ja już jej nigdy nie widziałem. No nie, to był pewien proces, bo później gdzieś tam staliśmy, gadaliśmy sami i tak dalej i już później po tej, nazwijmy to, imprezie już jej koleżanki nie widziałem w taki sposób, że nie widziałem je razem, ale ja ją widzę i czasem jest cześć, cześć i tak dalej. No jeszcze jakby to powiedzieć do niej, jakby to powiedzieć, nie atakowałem, bo mam inne te, no ale może być tak, że po prostu coś zrobię z jej koleżanką w niedalekiej przyszłości. No nie, na razie mam inne gdzieś tam sprawy, ale widzisz, to zawsze powodowało, że ja nigdy nie traciłem. Tak samo do matki. Czasem warto powiedzieć, że ładnie wygląda, dzień dobry, ładnie pani wygląda, o, widzę jakaś nowa fryzura, tak dalej. Widzisz, to jak będziesz przychodził, to często ta matka będzie się nawet tak seksowniej ubierała i tak dalej, żeby po prostu wywrzeć na tobie jakieś wrażenie. Widzisz, no emocje działają, robią swoje i to powoduje, że później nawet jak dziewczyna przychodzi wkurzona i tak dalej, no to matka, a tamtego, to z tobą jest coś nie tak, bo ty jesteś dla niego taka niedobra i tak dalej. I widzisz, matka często, czy tam jej koleżanka ugasi ten ogień, który gdzieś tam ty z nią wytworzyłeś, rozumiesz? Naprawdę tak działa. Jeśli na przykład będziesz miał kosę z jej matką, no to gwarantuję ci, że wasza relacja nie przetrwa jakiejś gorszej sytuacji. Rozumiesz? Dlatego widzisz, często jest tak, że jak ja poznaję dziewczynę, przychodzę do niej do domu, no to jestem dla wszystkich taki, jakby to powiedzieć, taki, że mnie lubią. Nawet z jej babcią, no nie? Miałem raz taką sytuację, że zostawiłem jakąś tam dziewczynę, zostawiłem po prostu, ale jej babcia, z jej babcią byliśmy takie ziomki, spoko, fajnie. I powiem ci, że ja jeszcze po rozstaniu z dziewczyną przez chyba 10 miesięcy, raz w miesiącu przyjeżdżałem do jej babci na kawkę. Sama do mnie dzwoniła, mnie zapraszała. Później to już było dla mnie takie trochę hardkorowe, bo kurde, ja już mam inną panienkę, a przyjeżdżam jeszcze gdzieś tam do dziewczyny, do byłej dziewczyny, do jej babci, my sobie pijemy tego i tak dalej. Tak jej babcia gdzieś tam miała nastawienie, że może się jeszcze kiedyś gdzieś tam może się jeszcze gdzieś tam kiedyś zejdziecie i tak dalej, ale ja w pewnym momencie to zakończyłem, bo to było już takie, ja katowałem dziewczynę w ten sposób, bo jak ja przyjeżdżałem, to ona musiała uciekać albo siedzieć w pokoju. Nie chciała wyjść, a to ja ją zostawiłem, no nie, więc zobaczcie, jaki to był naprawdę dla niej. A babcia, a tam ona czasem się pyta, co tam u ciebie i tak dalej, i tak dalej, no nie. Ale no mówię, a później zerwałem. Ona do mnie dzwoniła chyba jeszcze ostatni raz w 2022 roku. <laughs> Pytała się, co u mnie słychać, czy przyjadę. Ja mówię, że ja nie mogę, ja gdzieś tam po prostu jestem zajęty i tak dalej, no ale jak będę miał chwilę, no to po prostu, no mówię, że to był dla mnie hardcore, że to już naprawdę było takie ojejku. No nie, ale jak kurde, no nie, nie mogę, nie mogę, naprawdę nie mogę, to już no, ze względu na tą dziewczynę, bo ona się męczyła, no nie, męczyła się, no kurde, to już było takie, no mówię. No bo do babci tam przyjeżdżałem, a ona tam gdzieś tam przesiadywała u niej. No, jej koleżanka, pamiętam też tak koleżankę z nią się tak dobrze miałem, że brałbym, naprawdę. Jej koleżanka to była taka klubowiczka, no nie? I ona, jak później zerwałem z tą laską, to tam mi wysłała <laughs> zaproszenie. Ale kurde, no mówię, że też mogłem brać, ale no nie, już tak, no nie bądźmy już tacy, no nie, nie, po prostu gdzieś tam to sumienie, wiesz co chodzi, ale mówię, ja zawsze mam, jakby to powiedzieć, dobre stosunki z koleżankami dziewczyny, to są moje ziomalki często, no nie, naprawdę, takie, że czasem nawet idę sam gdzieś tam na spacer z jej koleżanką pogadać, niż przykładowo, no są takie, dlatego ja doskonale wiem, jak ten mechanizm działa, no nie? Miałem raz taką sytuację, że no kurde, to już o tym kiedyś mówiłem. Ja miałem, jej matka ją bardzo młodo urodziła, W wieku 16 lat i ona, jej matka była taka młoda, wiesz o co chodzi. Jeszcze między mną a tą dziewczyną była troszkę taka większa różnica wieku. Można powiedzieć, że bliżej wiekiem było mi do matki niż do córki, ale jej matka była taka kosmos, że tam już się zaczęły dziać. Ja już z tą matką gdzieś tam sam jeździłem, ale no to już no hardcore, no nie, to już ona mi prezenty kupowała, już miałem taki z nią vibe miałem, ale mi się podobała, mi się tak mega podobała, że brałbym ją i ona, jej córka jechała sobie na przykład na pole dance i tak dalej i zostawaliśmy sami, ona przychodziła do pokoju i siadała na łóżku i gadaliśmy, ale ja z nią tyle miałem tematów, no ale to była kwestia, no to już, no mówię, ja chyba dlatego zostawiłem tą dziewczynę, bo ja po prostu nie chciałem, bo to już gotowało się, ta matka nawet potrafiła do mnie wejść, jak się myłem, no nie, pod pretekstem, że ojejku, przepraszam, no nie, tak dalej, no nie, więc naprawdę ja zresztą widziałem, jak ona się na mnie patrzy, to kurde, się tak patrzyła, no pożerała mnie, a miała wszystko top, no nie, hot, top i tak dalej. No i była sama, bo nie miała ojca, znaczy ojciec był gdzieś tam, no nie, rozwiedzione. No ale no mówię, no nie, że kurde. Często było tak, że bo jej matka gdzieś tam za granicą była, przyjeżdżała raz na jakiś czas i dzwoni, ja siedzę, córka gada z matką i matka gada o mnie, czy ja jestem, co robię i ja pierniczę. Sam czasem miałem tak, że zapytaj, co tam u matki, co robi. Ja pierniczę, to były takie, no ja, co tam u... Więc widzicie, i to też było tak, że dzięki temu ja miałem, nawet jak coś się gdzieś tam popsuło, nie wiem, coś tam z dziewczyną zrobiłem, to matka sama kazała córce iść do niego, co to twoja wina i tak dalej, wiecie o co chodzi. Więc naprawdę miałem dobre te. Ja do dzisiaj to stosuję. Naprawdę, nawet jak dziewczyna ma siostrę starszą, to ja po prostu z nią nawiązuję taki, wiesz, kontakt. Sam nawet wyślę gdzieś tam zaproszenie i tak dalej, żeby gdzieś tam być, no nie, pamiętam o jakichś tam urodzinach, wiecie o co chodzi. I to jakby też nigdy nie straciłem. Nigdy nie straciłem. Nigdy nie straciłem. Naprawdę. Nigdy nie straciłem. Także zapamiętaj to, bo to jest taka fundamentalna cecha, bez której daleko nie pojedziesz. Mój kumpel właśnie, jego byłej koleżanki go nienawidziły. Nienawidziły go, naprawdę. I on się dziwi, czemu go laska zostawiła. To koleżanki nawet jej pomogły. On miał z nimi takie kosy, że wow.
Ja mówię, no stary, no tak nie można, ale on zawsze mądrzejszy. Mi powinieneś, to powinny być twoje kumpele takie, wiesz, że kurde, nawet jakbyście się rozstali, to razem moglibyście coś tam, wiesz. Widzicie, to też o tym kiedyś nagrywałem, nie bez powodu. Gdzieś tam najwięcej zdrad jest z najlepszą przyjaciółką dziewczyny, no nie, <laughs> no bo to jest właśnie też to. Często jest tak, że zostawiasz jedną dziewczynę, a idziesz do jej koleżanki, no nie? I to też wtedy dzięki temu jest dużo łatwiej odzyskać dziewczynę, bo ona wtedy wkurzona nie idzie do ciebie, tylko idzie do koleżanki, tam robi akcję, przerzuca wszystko, no a ty jesteś, jakby to powiedzieć, no ten mniej zły, no nie? Także zapamiętaj, matkę zawsze, wiesz, no czasem lepiej matce jej kupić kwiatka niż córce. Naprawdę. Bo wtedy, no mówię, o, to fajny, a kiedy on będzie? Naprawdę, ja to miałem czasem tak, że matka sama, kiedy przyjedziesz, tu ja obiad, przyjedź i tak dalej, tak po prostu lubiała mnie, no nie? To jest to. No i dzięki temu tak naprawdę robiłem, co chciałem z córką. Więc to jest taki naturalny mechanizm, rozumiesz? Nie możesz mieć wrogów w jej koleżankach. Jeśli jest, to albo dziewczyna jest zazdrosna, bo jeśli trafisz na jakąś les i ona ma koleżankę, z którą kiedyś była w parze, to oczywistym jest to, że może ciebie nienawidzieć, bo zabrałeś jej dziewczynę, ale no staraj się wyciągać pierwszy dłoń, rękę, gdzieś tam nawet się z nią gdzieś tam, no nie wiem, pogodzić, sorry, może mnie nie lubisz, sorry i tak dalej, daj, bo to, uwierz mi, pomoże ci naprawdę, bo nawet jak dziewczyna cię zostawi, możesz napisać do jej koleżanki, o co jej chodzi, co to za fochy mam, weź tam z nią pogadaj. I może być tak, że ta dziewczyna pogada z nią, a bo ty po prostu tego, ale dobra, już jej przeszło, zadzwoń do niej i wszystko jest okej, spoko, no nie? No i może być tak, no nie? Że po prostu jej koleżanka ci pomoże. Ja wiem, że to jest takie trochę narcystyczne, że latające małpy, ale nie bądźmy aż tacy, no nie? Ale uwierz mi, że tak działa mechanika kobiety, że widzisz, jej koleżanki mogą dolać oliwy do ognia, albo mogą też ugasić, mogą dolać wody, rozumiesz? I wtedy ugaszą, więc tak naprawdę sam zadecyduj.